A wiesz, co to jest klątwa pierwszego rzutu?
Tak, wiem, ale na szczęście nie wyciągnąłem tej ryby. Co gorsza, wiesz co mam w plecaku?
No.
Banany. W Polsce jeszcze mówią, że banan, jak masz banana, to możesz kurwa jechać do domu.
Okej. Naprawdę?
Bierzesz banana na ryby. <laughs>
Pierwsze słyszę taką teorię, serio. No. Jest. Było podwójne. <laughs> Kurde.
Tak, rzeczywiście ja nieprzygotowany.
A ja się spojrzałem na ciebie i w tym momencie miałem. <laughs> Ale fajnie, no. Siemanko YouTube. Dzisiaj nagrywam do was intro wracając do domu. Właśnie zakończyliśmy, bo dzisiaj byłem z gościem specjalnym na rybkach. Zakończyliśmy łowienie, zakończyliśmy je w bardzo dobrych humorach. Miałem dzisiaj przyjemność gościć na łódce Pawła. Paweł, bardzo fajny, fajny, fajny gość moim zdaniem, ze świetnym podejściem i mi było bardzo przyjemnie go gościć. Tak czy inaczej, mówię tak jakby to zakończenie. W ramach wstępu, panie i panowie, zapraszam was do kolejnego odcinka. Dzisiaj szkiery, tak jak mówiłem, będzie mi towarzyszył Paweł. Bez żadnego gadania o sprzęcie, bez żadnego ciśnienia. Lecimy o konie szczupaki. Umówiliśmy się, że bierzemy po jednej wędce z każdego rodzaju i po prostu jedziemy na ryby, także nie pogadam o multikach, nie pogadam o wędkach. Po prostu se połowimy. Jeśli macie ochotę, zapraszam. Będzie się działo, bo ja wiem, że coś się działo. Także pamiętajcie jeszcze o tym, żeby na wejściu zostawić jakiegoś tam suba, lajka i tak dalej. Bawcie się dobrze. Jedziemy. Co? No 30, nie?
Co?
Taka, nie, 20 taka.
No tak, nie, taki 43 myślę. Co?
Czekaj, no naciągnij go na 45, no.
Dobra, czekaj.
Żeby nie było. Pierwsze 50 dzisiaj. <laughs> No. I to się, ja lubię w niektórzy... Ten już taki... No masz. Nie, no panie, no. 49? No chodź tu. Wiemy. Zawsze musi uciec w takie miejsce, żebym nie mógł go... No.
Ojoj, zahaczyłem ci o ten, cholerka. A nie, dobrze. Już myślałem, wiesz. Tu pod skałką były, wiesz? Kiedyś tu było naprawdę fenomenalne miejsce. O, był. Był szczupaczek. Ja się akurat zapatrzyłem. Ale był strzał. Jest. Nie, nie. Nie wydaje mi się, żeby był... O Jezu, aż mi przelotki przesunął.
Siła dalej, dalej, ten. Taki krótki ten podbierak.
No.
To jest bardzo dobre. Prowadziliśmy go tutaj najwyżej.
On był kupiony na szybko, bo nam kiedyś ukradli i...
No, 50 tak. Lepiej.
Ale powiem ci, że przydzwonił ostro.
No to ładne.
Przydzwonił mocniej niż ten, co go...
Czy nie? Czy tak tutaj staramy lepiej?
Wiesz co, tak go wypniemy. Tylko wezmę. Bo on taki... Nie, on się nawet do zdjęcia nie nadaje. Chodź, koleżko, tylko tutaj bliżej.
Jeszcze ja ci może trzymam. Nie.
Aha, sama...
Kurde,
Nie, sama do zbrojka. Dobrze jest. No już, nie, jest idealnie. Będzie szybka akcja.
dobrze, one teraz trochę spokojniejsze są. To ci zaraz pletkę, wiesz?
Czekaj. Dasz pletkę?
No, tak mi się wydaje.
Kurde, ja zawsze mam.
Nie, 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 nie. A nie, ma w pysku chyba. Kurwa, nie, nie widzę.
Jest okej.
Okay.
Poczekaj, jak tu najpierw odczepić przynętę, bo...
Mamy w pysku.
O, Jezu, jak zwykle.
Pletkę.
Jak mnie drażni ten podbierak, to sobie nie wyobrażasz. Przez tu gumowy kupić. Dobra.
A to nie jest gumowy? Nie jest gumowany?
Nie, właśnie nie. Okej.
Wypuszczać go, czy
Tak, nie, wypuszczę. No, cupcio. O, właśnie tam, o to mi chodziło, no. Jest. O, ten już fajniejszy. I na stopie.
Ładny.
No, ten już fajniejszy. Idę do ciebie, wiesz, podejdę do ciebie.
Widziałem teraz o.
Ale zażar całego.
Pod 80.
O, będzie skakał, będzie skakał. Chociaż nie, dobra, już myślałem, że... Pięknie. Mówię, że będzie skakał?
Nie no, takie 70 parę.
<laughs>
Ale ładne.
Ślicznie ubarwione one są, co?
Ładne, ładne.
No.
To wiesz co? Może lepiej.
Daj go ten, jakbyś mógł rzucić kotwicę.
No właśnie, tak myślałem, albo...
Ja go wrzucę do wody, niech on sobie odpoczywa.
Zobacz, kurwa, brawo.
Wyścigowiec. To tak naprawdę, wiesz, tak naprawdę dzięki tobie, bo to jest to, co zagadaliśmy, nie? Rano, wiesz, wozisz tych przynęt, a ich nie używasz.
Nie.
A teraz mi tak przypomniałeś mi o tym herringu, mówię,
Nie, herring naprawdę była i tutaj tak też, prawda, ogólnie na jeziorach na przykład, o dziwo, jesienną porą, najlepiej sprawdza mi się flagowych, nie? Czerwono-biały.
a mi znowu niebieski grzbiet, taki, wiesz, płotkowaty, że tak powiem. Wiesz, z jednej strony można powiedzieć, że jest jakiś tam, wiesz, boom, hype na to, nie, bo kas, bo to. Z drugiej strony nawet sam nie wiem, czemu ja się... A, ja wiem, u mnie się to zaczęło od jednego kołowrotka tak naprawdę. Od pierwszego kołowrotka, który na aukcji charytatywnej wygrałem, wiesz? I jakoś tak potem poszło. Co za kołowrotek? Stary STX Abu. Ale... No i taki, powiedzmy sobie, jedyny w swoim rodzaju, nie? Jakimś tam, wiesz, specjalnie ktoś go pomalował i tak dalej, wiesz. Taki, wiesz, stuningowany, nie?
O kurwa, ale mam o kurwa. Ostry okoń.
Kurczę, nie widzę.
Szczupak chyba. Szczupak chyba. Okoń to bardzo ładny. Szczupak.
Szczupak.
Sam czy nie?
Poradzisz sobie, czy ci pomóc?
Tak, to tylko troszeczkę, to może nawet sam się wycenić.
No chyba <clears throat> nie jest skory do odczepienia się.
Lubię szczupak, który gumę zawsze pogryzie, tego nie lubię.
Dobrze, że ci fluo nie oderwał, nie? <laughs> Mogłeś być okoniem, nie?
Mogłem, zdecydowanie.
<laughs> Bardziej w tym kierunku, nie? To też jest.
Tomek?
Nie, szczupak.
Tak?
Szczupak, ale też wziął w toni. No na okoniówkę. <laughs>
Jo.
Wiesz co to jest też? Nie, szczupak, szczupak.
Ale ładniejszy taki.
Oj.
A montowałeś te dragi w tym? W multikach u siebie?
Mam paru montowane, no. Znaczy akurat nie mam dzisiaj przy sobie żadnego z nich. O, dziękuję. Ale mam w samochodzie chyba coś mogę później pokazać ewentualnie. W Kuradziaku właśnie mam.
Mnie to najbardziej właśnie bolało na początku.
Że nie ma.
Że nie ma to kurde.
Ale wiesz co, jest w niektórych fabrycznych jest.
Jest, widziałem kilka, ale jednak...
Mam tu jeden nawet. Mam 3 tego, Savage'a Multik.
A jak to ustawić to samo? Normalne trochę czy w początku?
Wiesz co, zaraz ci...
W tym roku dopiero wyszło, nie?
Jejku, no.
Nie, bo to tamten to był okoń, bo tutaj miałem bo i taką tarczę taką kurde drobniutką na okoniową.
Aha, czyli ładny okoń.
To jest fajny okoń, no.
No, taki, ale ładne barwy. No, może mieć. Hops na główkę. Curado to mimo wszystko na tą ilość, wiesz, różnych multików, którą ja przerobiłem, to moim skromnym zdaniem jest najlepsze wyjście. I to będę...
Nie, powiem ci, nie słyszałem złej opinii o tym Curado, nie?
No bo nie usłyszysz. Nie usłyszysz. Ja moją 201 mam 4 lata.
Piszą, wiesz, że łapią po 3 lata. No, ktoś mi powiedział, że po 3 lata łowią i nawet nie zmienia tylko klatki.
Nie, nie. Ja dałem raz na serwis, nie? Do tego, do Spigota. I nie, ja nie dotykam się. Ja uważam, ja wychodzę z założenia, że jeżeli czegoś nie potrafię, to nie będę tego robił. Może tak będzie lepiej. Tak będzie ciut lepiej. Ja zaparkowałem, więc już jestem w domu. Wy zobaczyliście, co się działo. A działo się sporo. Działy się różne tam różne rzeczy. Okonie wyjeżdżały, wyjeżdżały szczupaki, wyjeżdżały szczupaki na okoniówkę i tak dalej, i tak dalej. Generalnie fajnie. Tak jak wspomniałem wcześniej, jak widzieliście na filmie, towarzyszył mi Paweł. Paweł, wielkie dzięki za dzisiejszy wyjazd, było świetnie. Dzisiejszy jakby wyjazd dla mnie był, no można powiedzieć, ważny z tego względu, że to był prawdopodobnie ostatni taki stricte wędkarski wyjazd w tym roku na tą łódź. Zaraz będzie trzeba się wyciągnąć z wody i wstawić się do ciepłego garażu, żeby przezimować. Troszkę szybko w tym roku, ale niestety więcej czasu na łódź nie będę miał, więc zmuszony jestem do takiej, a nie innej decyzji. Natomiast dzisiejszy dzień pokazał, jak ważne jest towarzystwo na łodzi. Ja się bawiłem świetnie, mam nadzieję, że Pawłowi też się podobało, a mówił, że było spoko. Ryby były dodatkiem, pogadaliśmy sobie trochę o sprzęcie, pogadaliśmy sobie troszkę o O samym wędkarstwie powspominaliśmy jakieś tam czasy za gówniarza i tak dalej. I miło spędziliśmy dzień, tak? Tak naprawdę każdy z nas się trochę zresetował. I chyba o to chodzi, żeby czerpać z tego jakąś przyjemność, a nie tylko skupiać się stricte na tym, żeby złapać jakieś okazy. Tyle. Jeżeli Ci się podobało, drogi widzu, zostaw lajka, subskrypcję, jakiś komentarz dla zasięgu. Będzie mi turbo miło. Jeśli dotarłeś do końca, dziękuję Ci bardzo. I co? I mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. W międzyczasie łówcie duże ryby, bawcie się dobrze, trzymajcie się połamania. Na razie!